Siemaneczko, z tej strony Ogramto, jest niedziela 7:50. Jedziemy do Łodzi właśnie na kolejne pre. Mam nadzieję, że coś tym razem mi się uda ugrać. No i przede wszystkim wydropię jakieś fajne karty. Siemaneczko. Jeżeli znowu chcecie zobaczyć pełen emocji live, zapraszam 10 czerwca na kanał do Jakuba Kołodzieja. Będzie live, będę tam oczywiście ja, gościnnie, pełno emocji, pełno dropów i ogrywanie Build and Battle w dodatku Paldea Evolved. Zapraszam. No i jesteśmy już w Łodzi. Za chwileczkę idziemy do Gralni. Pomachać proszę. <laughs> Błagabundu. Szybka droga. Strasznie szybka droga przede wszystkim. Jechaliśmy może z 2 godziny, może nawet nie. Jesteśmy godzinę wcześniej. Idziemy się zapoznać z miejscem. <laughs> Jesteśmy już w Gralni w Łodzi. Ludziska z Radomia, pomachać proszę. <laughs> Więc przejdziemy się, zobaczymy, co tu jest mniej więcej. Dopiero się zaczynają ludzie zbierać tak naprawdę, więc tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy troszeczkę za wcześnie. Stoliki się już zaczynają szykować. I tak wygląda druga sala właśnie. Jak się wchodzi. Jest tutaj też wnęka. Także teraz tylko czekamy.
Biorąc pod uwagę, że...
A kogo my tu mamy?
O, siemka.
Pana Muchę i Shadowa.
Siema.
Jak tam nastroje?
No, przyznam, że bardzo ciekawie, bo w porównaniu do tego, co tydzień temu, no to tym razem, podobnie jak we wrocławskiej lidze, dostajemy od razu 3 boostery na start dodatkowe, a nie pod koniec.
No. Tak.
Więc tak naprawdę razem z tymi czterema, co są w prepaku, otwieramy 7, więc te deki będą o wiele ciekawsze.
Tak. I to jest zarąbista opcja właśnie, no.
Tak, tak.
To jest super opcja.
Także no, liczę, że coś ciekawego wyjdzie, ale też liczę, że po prostu ładne karty się wyciągną.
No.
Także
W sensie Łódź pozazdrościła Wrocławiowi. Wrocławiowi, tak się wymawia?
Wrocławowi.
Wrocławowi, o, no.
Tak.
Zgadza się, można tak powiedzieć.
Także... Ale fajnie, fajnie. Lepiej się chyba będzie grało, no nie?
Też tak myślę.
Zobaczymy, ja tak na przykład jeszcze nigdy nie grałem, więc...
Ja też nie, ale Wrocław z kolei widziałem, że przynajmniej, jeżeli dobrze pamiętam z filmu Dominika, to oni jeszcze potem mają dodatkowe i tak boostery jako nagrodę za tych.
No. No.
Jako nagrodę chyba dla pierwszych trzech miejsc chyba jest.
Okej, czaję.
Chyba tak, a u nas tego nie ma po prostu, ale no też chyba przez to mamy nieco taniej, ale nie wiem.
Czaję. Tak, taniej jest, bo tam chyba 179 jest?
Możliwe. O Jezu.
Coś w tym stylu.
No to u nas 139.
Tego. Ale nie jestem pewien, także gdzieś tam się tutaj wyświetli może cena kiedyś.
Okej.
<laughs>
Ale każdy gracz dostanie prize packa, to jest.
Price packa, no to jest też fajna opcja.
No to jest...
Ale dwójkę czy jedynkę?
Jedynkę jeszcze jedynki mamy.
Jedynkę. Uuu. No to czyli jest szansa na jakiś drogi dropik ewentualnie.
No na przykład dla Charizarda VMAX ze stampem ligowym.
O, to
400 euro.
To by było spoko.
Ile?
400 euro?
No u nas ten, o matko,
O kurde.
Julek.
Julek, on jest na Erasmusie w Portugalii i w portugalskiej lidze miał prize packa, w którym wyciągnął to Charizarda VMAX.
To był jego pierwszy prize pack w życiu.
Ja pierdzielę. No to...
I sprzedał, znaczy dogadał się kapkę niższą cenę, ale no nadal to było chyba z jakieś półtora koła w złotówkach, więc jakby to jest potęga wygrana.
No. To sztosik. To sztosik rzeczywiście, no. Fajna opcja.
Nie, nie, bo zapisanych a exit to są dwie różne rzeczy. Momencik, moment. Wyczytam najpierw listę zapisanych i jeśli kogoś nie zapisałem, to proszę się zgłosić, a później będziemy wyczytywać jeszcze raz osoby po kolei i każda osoba będzie brała jedną paczkę Battle Decka oraz od razu dostanie 3 boostery. I z tego można od razu robić talię.
Także super, tu jest ta różnica właśnie, no nie, że...
Siadamy obok siebie.
Tak, <laughs> siadamy obok siebie, no. Także tu jest ta różnica właśnie, że jak ostatnio na pre byliśmy, byłem właściwie <laughs> z Adą, były 4 boostery plus paczka, która była w środku, cały prepak po prostu, no nie? Teraz jest 7 boosterów, czyli te 3, które się dostawało na końcu, dostaje się na początku i tak budujemy po prostu swoją talię. <laughs> Idziemy po price paczka.
Lasy.
Wybierz mi. <laughs>
Nie, w życiu. Ja miałem najmłodszego Jojo w Polsce.
Dobra.
Czy był legalny? Oczywiście, że nie.
I dziękuję bardzo. Powodzenia. Dziękuję bardzo. No i dobra, otwieramy sobie boosterek.
Czekaj, żeby tego nie
Może być troszeczkę głośno, jakoś spróbuję ewentualnie to coś ogarnąć.
Znowu Baxcalibur. Get lost!
Ale
Chcesz się wymienić?
zobaczymy, co będzie w tych pakach. Kurde, fajna opcja z tymi 7 paczkami jest ogólnie.
Gimlet, Bumbling, Shinx, Dan...
Jaram się mocno. Tutaj Wiktor ładne dropy trafił.
Azumarill ma... Tinglu i Exfulat!
Dobra.
Kurde! Nice!
Patrzymy, co ja mam jako kartę promkę. I Murkrow.
Chyba nieźle.
Team Murkrow jest.
Trzeci Murkrow.
Tutaj trzeci Murkrow na stoliku, no nie? Jest Baxcalibur i jeszcze co jest?
Jeszcze nie otworzyłem.
A, nie otworzyłeś jeszcze.
<laughs> Na razie boostery.
Okej.
Za długo, za długo.
Zobaczymy, co jest w środku tej paczki.
O!
Tak, no teraz.
Jest!
Także całkiem nieźle.
Co? A.
Baxcalibur.
Baxcalibur się trafił Dorianowi.
Patrzcie! Patrzcie, jaki Mimikyu.
Co? Jaki słodziak.
Ale to na górę.
O, O, kropnięty!
O kurde, pokaż.
Fajnie, fajnie.
Zobaczcie, co się trafiło Filipowi, Pokemucha.
Filip ma kropniętą kartę.
No nie, no nie.
Tak.
Ładnie.
Nice! Ale jak ładnie.
Dobra, patrzymy. Linia jest Murkrow.
To będzie dużo warte.
Energie mroczne, wodne energie.
Ale tylko na ten jeden.
Jest Ultra Ball, Superior Energy Retrieval, Nest Ball, fajnie, dwa bole już mamy, Youngster, Professor Research, Dendra. Co Dendra robi?
No i jak?
Put the card from your hand, bottom.
Lipa?
Tinkaton EX.
Okej.
Pula.
Clavel, jest Paldański Tauros, Murkrowy, Flamingo, Frigibax.
O, jest coś ciekawego.
Kurde, nie znam tego Pokemonu w ogóle.
O, Frigibax.
Arctibax.
No.
A, Baxcalibur. No okej. O kurde. Boss Order.
Jezu,
Tak!
Dedenne EX.
Boss Order, ładnie.
No i
Jaki mi zależało na tej karcie!
Pochwal się.
Tak!
<laughs> Shadow trafił.
Tak! Alta!
Shadow trafił swoje.
Znaczy ten Special Illustration Rare.
Shadow swoje trafił. No ładnie. Dobra. Patrzymy, co mamy jeszcze w paczkach innych.
I Tinkaton.
Boosterek pierwszy.
Trzeci, czwarty Murkrow na stole.
Ja pierdzielę, 4 Murkrowy, no nie? Kodzik, to będzie dla mnie, nie przekręcamy. Slowpoke, Litleo, Rockruffik, Pawmi, Sudowoodo, Grusza. Druga. Okej, zaraz sobie przeczytam, co to robi konkretnie. Pierwszym rewersem jest
Jager.
Jak cool.
Frigibax.
Nie wiem, co robi.
Uuu, Flamigo! Flamigo jest z kartą
O, jak super. Ona jest fajna.
O, ładny.
artową i Garganacl.
Jeszcze dwa boostery.
Garganacl, okej, dobra.
Garganacl.
Drugi boosterek.
No i tak, ten boss order, no.
Dunsparce, Slakoth, Wattrel,
To mnie już...
Ładny, no ładny.
Fuecoco, jest i stadion jakiś, Floragato, Quaxwell, Tyranitar, Gyarados.
I Bellibolt EX. Kurde,
Dobrze, dobrze się trafił.
Ale ładny art tego Gyaradosa jest. Strasznie mi się podoba.
ładny jest, to prawda.
Strasznie ładny jest. I ostatnią kartą jest jakiś humanoidalny Pokemon.
Ale wszystkie otworzyłeś? Ale masz Dedenę.
W ogóle nie skapnąłem się, że reversem jest tutaj Tyranitar, przez to, że nie widziałem w ogóle tych znaczków. Ale okej.
Dobra. Ja się chyba przesiądę na drugi stół, bo tu jest ciasno trochę,
Następny boosterek.
Mhm.
żeby to składać.
Troszkę się robi ciasno, ja też już
Tu.
Albo nie?
Tu jest kot.
No może później, no wiem.
Tutaj kodziki.
Tak.
Tutaj trener. I tutaj mamy tak. Kufancika, Kroganka, Rookidee, Magnemite, Falkner, ok, Seviper, Lew i Ono. Kurczę.
Jaka Jano?
Ale w sensie reversowa, no dobra.
A, dobra, ale no.
I jest Quaxwell, ole ładny jest.
O, no, fajne.
Piękny jest. Kurde, 3 boostery i takie fajne dropy.
Jak to się ma szczęście. O, uczyn.
Tinkaton. Piękno.
A ja mam taką.
Po prostu piękno.
A ja mam taką.
Ja muszę się zastanowić, co ja mogę z tego wszystkiego złożyć.
O kurde. Pochwal się. Pokaż, Wiktor. Nieźle.
I koszulka idź. Jest i ono.
<laughs> Te krzyki, no nie? <laughs> Tyle są najlepsze po prostu. I 4 boosterki jeszcze zostały. Strasznie długo mi schodzi z tym otwieraniem tych boosterów. Zaraz będę musiał tutaj sobie posegregować to wszystko, bo zaczyna być jeden wielki burdel, chaos tutaj się zaczyna robić. Litleo, Rockruff, Pawmi, Larvitar, Raichu, którego chciałem mieć bardzo.
Aha. A ty grubo jaką masz tą talię? Bo krowa.
Emol, Palossand, Frigibax i Glimmora, ok. To niech sobie idzie tutaj. Jeszcze jeden boosterek. Kurde, tych boosterków jest naprawdę bardzo dużo. Ok, tutaj jest Luvdisc, Snover, Fletchling, Voltorb, jakiś tam Falkner, Dudunsparce, Masakra, Ketodl, Graffiti Małpa i Spiritomb.
No dobra, to tyle. Można sobie działać.
Ok. I następne boosterki. O, ten się otworzył, no w sumie nawet go nie musiałem otwierać, otwarty booster miałem. Kodzik. I tutaj mamy Clawel, Tropius, Dunsparce, Hoppip, Kilowattrel, Azumarill, Vespiquen, Glimmet, Hoppip i Rabsca.
Co patrzysz?
Ok. I ostatni booster. The Last Pack Magic. Tak zwany. W którym będzie co? Patrzymy. Tinkaton, Mankey, Delibird, Super Rod, bardzo fajny itemek, grywalny będzie na pewno. Pincurchin, Crocalor, Graffiti Małpa, Charcadet, Girafarig i Hydreigon jest holokartą. Także z moich 7 boosterków 2 dropy, Flamigo i Quaxwell. Będzie wyglądała moja talia na pre. Nie wiem, co z tego będzie.
Mam nadzieję, że
Totalnie nie mam pojęcia, co z tego będzie, ale mam nadzieję, że chociaż cokolwiek uda mi się wygrać. Trzymajcie kciuki.
W sumie przyznam, że ten full art taki nawet jak na
Także tutaj zaczynają. Trzecia runda jest akurat. Rozejrzymy się troszeczkę, zobaczymy, co tu się dzieje na tych stołach.
Tutaj kolejny przerażający.
Tutaj jest trzeci, czwarty stół, czyli można powiedzieć topka dzisiejsza. I Wiktor, pierwszy pre, już w topce. Nieźle. Przejdziemy dalej.
Dobra, czyli teraz dobieram jedną.
I ostatni stół. Tutaj mamy kolejnego reprezentanta Radomia.
Trochę słabo mi to idzie reprezentacja, ale staram się.
Ale jak gdyby nie to, że nie mam pary, to też bym pewnie wygrałem, no.
Czyli wygrałeś?
Najszybsza wygrana w historii. No i dobra, podsumowanko. Finalnie kończę 2-2, chociaż zaczynałem z 0-2, więc nie jest źle. Na sam koniec jeszcze otworzymy sobie prize packa, oczywko, więc zobaczymy, co będzie w prize packu. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego dropnie, ale widzę, że Klara jest, więc to jest już drop dla mnie, bo potrzebuję bardzo mocno do deku. I sobie zobaczymy. Jest Klara, jest Tower of coś tam, Frosmoth, Balonik, energia holograficzna, to jest fajny dropik, no i zwykła energia. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo, Łódź, fajny pre, kolejny przede wszystkim. Trzymajcie się, siema.